Film o moich 5 ulubionych abominacjach w Zombicide. No Rafał, nie ma problemu, ale trochę to może zająć, wiesz? Cześć, to znowu ja, Marek Spychalski, witam wszystkich serdecznie. I dzisiaj będzie topka. Będzie top 5 moich ulubionych abominacji w Zombicide. I muszę wam powiedzieć jedno. Trochę nam się ta linia rozrosła, co mam wam powiedzieć. Zaczynając od tutaj Czarnej Plagi, to był początek, kończąc na tym, że na Portalkonie zapowiedzieliśmy Zombicide żywi i tam umarli. I ja się bardzo cieszę, ponieważ to ja jestem tym człowiekiem, który wam Zombicide'a do Polski sprowadził i on święci radość na waszych stołach. Więc <laughs> lecimy, top 5, go! Miejsce piąte, no nie mogło być inaczej. Oczywiście nie kto inny jak abominacja z dodatku nie zazna spokoju, kto przeklęty. No i mamy naszego nekromantycznego smoka, wielkiego bydlaka latającego z wielkimi skrzydłami, z mega fajną mechaniką, ponieważ on, kurczę, lata nad planszą, on nic mu nie broni, zium, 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 <laughs> nic mu nie broni tego pola widzenia. Mega fajny, odporny na wszystkie umiejętności. Jedyne co może go zranić balista, która jest także w dodatku Zielona Horda, oraz co jakiś czas będziemy odsłaniać karty, które będą mówiły, jaka jest podatność i czym go można ranić. Mega fajne. Zmienia to bardzo dynamikę gry, po prostu. Zmienia to bardzo dynamikę gry, bo wiemy, że albo dochodzimy, proszę Państwa, do tej balisty i strzelamy pod odpowiednim kątem, no albo musimy przeczekać i uciekać przed nim, a on lata po całej planszy. No poza tym figurka jest awesome. Miejsce czwarte, chyba najbardziej niedoceniona część Zombicide'a, czyli Zombicide najeźdźca, czyli Zombicide w świecie kosmicznym. <laughs> Tak naprawdę w kosmosie. Mamy tutaj gnijącą abominację, która też bardzo dużo potrafi zmienić i dużo dać dynamiki grze, ponieważ ona chodzi i zostawia po sobie tak zwaną pleśń. I pleśń może być albo aktywna, albo nieaktywna. Tą pleśń my jako gracze jesteśmy w stanie wypalać miotaczami ognia, żeby ona była nieaktywna, ale jeżeli taka abominacja przejdzie się po pleśni nieaktywnej, to ją zmienia na aktywną, a jak takiej pleśni na miejscu nie ma, gdzie abominacja postawi swoją brzydką stopę, to wtedy ona się tam rozprzestrzenia. I co ta pleśń nam daje? No jest niesamowite, bo pleśń w budynku, w pomieszczeniu liczy się tak, że wszystkie ściany dookoła tej pleśni w tym budynku, w tym pomieszczeniu, w którym się znajduje, no jakby się nie liczą. One wszędzie mają wejścia, otwory, przez co zombie mogą się przedrzeć w najmniej oczekiwanym momencie, zajść nasz od tyłu. Oczywiście nie działa to na ściany zewnętrzne, ale to jest pikuś, ponieważ strasznie dużo zmienia nam dynamiki, że my sobie gdzieś staniemy, gdzieś się zabarykadujemy, gdzieś będziemy chcieli strzelać, tutaj rozstawić działo, no a ona zrobi wyrwę i Po ptakach będzie. Gnijąca abominacja z edycji Zombicide Najeźdźca. Polecam. Nie spotkać w grze. No i może będę monotematyczny, ale moje miejsce trzecie, no to będzie abominacja z Czarnej Plagi, a dokładnie z Wolfsburga, dokładnie z dodatku Wolfsburg, który wprowadza takie fajne wilki, które mają dużo aktywacji i potrafią nas mega szybko złapać i dopaść i zmienia się cały pogląd tego, jak otwieramy drzwi, czy otwieramy na ostatniej akcji, czy nie otwieramy na ostatniej akcji, bo jak będą tam wilki i dostaną dwie aktywacje, to nas po prostu wiedzą. I tam jest taka abominacja właśnie wilcza, która nie dość, że jest wilcza, to jeszcze piąteczkę wam przybija. Bardzo fajne, no bo ona działa dokładnie tak, jak powiedziałem, jak te wilki, tylko że wilki były bardzo słabe, bo miały tylko jeden punkt życia, a to podlega normalnym zasadom abominacji, przy czym ma trzy aktywacje mega. Mieliśmy mega wielką abominację w kształcie smoka, mieliśmy gnijącą abominację Zombicide Najeźdźcy, mieliśmy wilczą abominację z dodatku Wolfsburg do Czarnej Plagi i teraz kolejna abominacja będzie z takiego pakietu do Czarnej Plagi, który był też wydawany u nas. Ja mam tutaj wersję swoją z domu i to jest Zombicide Bosses Abomination Pack. I ja wam tutaj wyciągnę i pokażę, ponieważ jest to abominacja, która też naprawdę dużo, dużo zmienia. To sobie postawimy tutaj. Jest to Abominatrol. Abominatrol, taką, zobaczcie, olbrzymia figurka. Mega wykonana. Kiedyś może ją pomaluję. Fantastycznie rzeźbiona. I dlaczego ona jest moją top 2? Top 2. Ona jest top 2, ponieważ ona również ma trzy aktywacje, tak jak ta znana z Wolfsburga, tylko że tutaj dodali jeden mały twist. Ona dostaje trzy aktywacje, jak nas widzi. Nas nie widzi, to ma tylko jedną aktywację. Przez co znowu dynamika na planszy się zmienia, przez co znowu my musimy patrzeć, żeby nie wychodzić Abominatrolowi w zasięg wzroku, bo jak nas tylko zauważy, to biegnie pędem do nas, no i marny nasz los. No i top 1. Ulubiona moja abominacja, która napsuła mi najwięcej krwi i też muszę wam się przyznać, że też najwięcej, bo najwięcej ja gram w Black Plaga, uwielbiam Black Plaga, uwielbiam klimaty fantasy, miliony godzin spędzonych przy turlaniu kosteczkami i mordowaniu tej szarej masy. I jaka to jest abominacja? Jest to abominacja również z tego zestawu i jest to Abominotaur. Abominotaur, spójrzcie, też pięknie wykonana figurka abominacji.
I to było pierwszy raz, jak zobaczyłem rzeczywiście, jak dynamika, jak jedna mała reguła potrafi zmienić całą zabawę w Zombicide. Dla tych, którzy nie wiedzą, Abominatour potrafi rozwalać ściany. Gdy Abominatour ma iść, on zawsze sobie idzie najkrótszą drogą, ale on ignoruje ściany, bo on po prostu przebija się przez ściany, robiąc wyrwy. I wielokrotnie miałem tak, że on się pojawił w budynku, aktywował, zrobił wyrwę, zrobił miejsce dla innych, inni przez tą wyrwę w budynku wybiegli i nas wszystkich pozjadali. Bardzo <laughs> dużo, dużo przegranych gier przez tego pana i mam do niego ogromny sentyment. I jeżeli naprawdę nie graliście nigdy z Abominataurem, to spróbujcie, bo dużo dobrego zmienia. Tak mniej więcej wyglądają moje top 5. Według mnie moich ulubionych, najlepszych, najgroźniejszych abominacji. Ja zachęcam bardzo tutaj pod spodem, piszcie. Piszcie, jakie wasze jest top 5, albo top 3, albo po prostu jaka jest wasza ulubiona abominacja z całej serii gry Zombicide. Ja polecę wam jeszcze jedną fajny twist z całej serii Zombicide'a. Próbujcie sobie kiedyś do gry wrzucić wszystkie abominacje. Ja zawsze grałem sobie z tym pakietem. Każdą jedną rozgrywkę wrzucałem 3 te figurki do środka i była masakra. Dziękuję, pozdrawiam. Jeżeli wam się podobał film, proszę zostawcie lajka, zostawcie suba, żebyście nie ominęli naszych kolejnych filmów. Też możecie kliknąć w dzwoneczek. No i tyle. Widzimy się następnym razem. I to było top 5 moich ulubionych abominacji, których mam nadzieję, że nigdy w swoim życiu nie spotkacie. Strzała!
Chciałbym podziękować bardzo serdecznie wszystkim osobom, które na mnie głosowali, ale najpierw chciałbym podziękować moim rodzicom, mojej mamie, mojemu tacie, że mi takiego pięknego zrobili. Chciałbym również podziękować wszystkim poszukiwaczom przygód, w tym krasnoludom, elfom, niezliczonym wojownikom oraz kapłanom, którzy kładli się pod moimi stopami niczym domki z kart. To dzięki wam zdobyłem popularność. I mam nadzieję, że w roku 2024 również będę miał szansę bronić swój tytuł najlepszej abominacji 2023. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Żyjcie w pokoju.